Gdzie pojechałeś, kurwa, że tu osobówka jakaś przepędziła się?
To osobówka?
I B M K czerwona wyjechała tam od ciebie?
To nie, to musiałem w jakiejś bocznej za mną. Nie, ja tu jestem na takim pokrzyżanku, nie wiem, nie wiem.
No, wyjebałem ją.
Jest prawidłowo, ale nie, nie było, tylko u mnie nie, nie było żadnej, nie? Tylko stacji musiała wyjechać.
Pierdzielamy? Tak, jedziemy, bo to już nie widziałem żadnego.
CARDAN Global Project od wielu lat zajmuje się transportem ponadgabarytowym, czyli tym największym, najszerszym i najcięższym. Jednym słowem nietypowym. Mamy przyjemność zaprosić Was na wyprawę z sześćdziesięcioośmiotonowym ładunkiem. Transportujemy kolejny element dźwigu portowego z Polski do portu w Sankt Petersburgu w Rosji. Nasza kolumna to trzydzieści sześć metrów długości, niecałe sześć metrów wysokości i pięć i pół metra szerokości. Cała wyprawa składa się z trzech etapów. Transport drogowy do nabrzeża na Odrze, następnie transport barką do Szczecina i na koniec statkiem do Sankt Petersburga. Dziś opowiem Wam o pierwszym etapie. dwieście osiemdziesiąt kilometrów w osiemnaście godzin transportem drogowym. Zaczynamy tu w hali produkcyjnej. Jeszcze trwają ostatnie szlify. Każdy krok wymaga niezłej precyzji i dobrego planu. W innym razie całe przedsięwzięcie może mieć niezłe opóźnienia i stwarzać spore problemy na trasie przejazdu. W czasie, gdy ekipa konstruktorów omawia plany załadunku, my szykujemy ostatnią odprawę przed wyjazdem.
Z Elbląga chodzę na dwudziestkę dwójkę, Malbork i się cofam na dół.
I na dół.
Kilka poprawek do trasy, omówienie szczegółów i bieżąca analiza utrudnień na drogach pozwoli na w miarę dynamiczny transport.
sześćdziesiąt osiem ton zawieszone na suwnicy robi wrażenie. Trwa operacja załadunku, robi się ciemno. Pojawia się pierwszy problem. Specjalne uchwyty na naszym obiekcie zbyt odstają. Muszą więc być usunięte. Przy takim transporcie liczy się każdy zaoszczędzony centymetr. W innym razie moglibyśmy nieźle szurać po asfalcie lub rwać konary drzew i linie energetyczne, nie wspominając o napotkanych wiaduktach. Mija kolejna godzina. Element dźwigu jest już na swoim miejscu zabezpieczony i gotowy do drogi. Ruszamy. Zazwyczaj takie ładunki przewozi się nocą, dla uniknięcia korków i mniejszych utrudnień w ruchu dla zwykłych użytkowników dróg. Eskortuje nas czterech profesjonalnych pilotów cywilnych w klasie B F dwa i jeden w klasie B F trzy. Ktoś by pomyślał, że praca pilota to fotel, kierownica i dobra muzyka. Nic z tych rzeczy. Piloci z przodu analizują trasę, zatrzymują ruch drogowy, zabezpieczają przejazd głównego ładunku. Wypatrują linii elektrycznych, telefonicznych przecinających drogę. Przy tak wysokim ładunku muszą te linie podnosić do góry specjalnymi tyczkami. Często też muszą usuwać znaki na trasie przejazdu. Zdarza się, że całą miejscowość pokonują pieszo. Piloci z tyłu obserwują ładunek, zdalnie sterują samoskrętnymi osiami lawety w celu łatwiejszego manewrowania na łukach w taki sposób, że czasem laweta porusza się prawie bokiem.
Wypatrywanie niskich konarów, blisko rosnących drzew i innych elementów utrudniających przejazd tak dużego ładunku to chleb powszedni naszych pilotów.
Jest kabel nade mną jeszcze tutaj, zobacz. Jest trochę niskawy.
Każdy szczegół analizowany jest na bieżąco, poprzez C B Radio pomiędzy pilotami a kierowcą pojazdu transportującego.
Adam, teraz tak, lekko z lewa dasz, na prosto mam bariery lewa, prawa, mostek. Zaraz za nim nie ma się za bardzo gdzie wyciągnąć, ale powinno spokojnie wyciągniesz, trochę się wyciągniesz i dziewięćdziesiąt stopni w lewo, tak jak ty widzisz.
Wszyscy razem stanowią zgrany zespół, co ułatwia i przyspiesza transport. Noc, mgła, a teraz świt. Nie ma przerwy. Musimy dotrzeć na miejsce postojowe przed określoną godziną, tak aby nie blokować cywilnego ruchu kołowego. Po przejechaniu dwustu osiemdziesięciu kilometrów w osiemnaście godzin docieramy do portu przeładunkowego na Odrze. Zdążyliśmy w ostatniej chwili, gdyż poziom wody w rzece jest tak niski, że barka mogłaby osiąść na dnie, a to byłby już poważny przestój. Zaczynamy proces przeładunku. Nasze cudo już na barce, teraz jak najszybciej do Szczecina. Tam czeka już statek morski, który przewiezie element dźwigu do portu w Sankt Petersburgu, a my ruszamy po następny element. Jak widać, dla Cardan Global Project nie ma rzeczy niemożliwych. Cardan Global Project. w w w kropka cardan kropka net kropka p l.